Cześć moi drodzy, spóźniony jak zawsze, nie wiem dlaczego dopiero teraz mi się pokazały pacznoty, mimo że od dziesięciu minut klikam F jedenaście i czekam na te pacznoty, no ale trudno się mówi, najwyżej znowu Damian będzie pierwszy, a ja będę niepocieszony. E, opis patcha dziewięć czternaście, postaramy się go <clears throat> nagrać w miarę szybko, bo podobno będzie dużo zmian. E, bohaterowie niszczący tarczę wroga. Riot dodał takie dwie mechaniki teraz do gry, no może one nie są do końca nowe, ale mają stać się bardziej popularne. Niszczenie tarczy wroga i zmniejszone leczenie wroga, ponieważ podobno leczenie i tarcze są bardzo duże teraz w LoLu, no bo każdy w sumie support teraz gra czymś takim. E, impuls elektromagnetyczny. Pole statyczne teraz niszczy tarcze wrogów przed nałożeniem ich, e, przed nałożeniem innych efektów, zadaniem obrażeń i uciszeniem. R K. Blitzcranka, do tego bezwzględny drapieżnik, e, bezwzględny drapieżnik, czyli W Renektona, em, które jest wzmocnione o pięćdziesiąt punktów furii, niszczy tarcze wrogów przed nałożeniem innych efektów, więc te dwa skille będą niszczyły tarcze wrogów, to są takie lekkie kontry na te wszystkie postacie z tarczami. E, dalej, <clears throat> Katarina, Lotos Śmierci zmniejszał leczenie o czterdzieści procent, teraz będzie to zmniejszenie leczenia o sześćdziesiąt procent, czyli troszeczkę bardziej osłabia healing R K Katy. E, I tutaj mamy Kukleda, buraki są dla niedźwiedzi, przyciąganie wroga zmniejsza jego leczenie o sześćdziesiąt procent na pięć sekund. Czyli nie wiem dlaczego akurat tym postacią, ale Riot postanowił tym postaciom akurat dodać jakiś tam anty-healing czy antytarczę. A bohaterowie ze stałą redukcją obrażeń. E, umiejętność bierna redukuje obrażenia ze wszystkich źródeł. Redukcja obrażeń e, to, to było to od czterech do czternastu. E, teraz będzie to od czterech do zero zero jeden punktów e, umiejętności w przypadku wszystkich źródeł obrażeń maksymalnie pięćdziesiąt procent redukcji, czyli e, po prostu pasywka skaluje się z A P, więc raczej jak zbudujesz dużo A P na Fizie, to będzie to więcej obrażeń, które gdzieś się zanikają. Stała redukcja obrażeń. Zaćmienie teraz daje osiem do dwudziestu czterech punktów redukcji czystych obrażeń, maksymalnie pięćdziesiąt procent redukcji. Pancerz został zmniejszony za to o pięć co level, czyli na maksymalnym poziomie dwadzieścia pięć i odporność na magię została zmniejszona również o dwadzieścia punktów na maksymalnym poziomie. Rozbłysk słoneczny, ataki postawy Leony już nie stają się wzmocnione po tym, jak bohaterka rzuci rozbłysk słoneczny, czyli Leona straciła troszeczkę obrażeń na R C, ale dzięki temu jest, ym, będzie bardziej tankowna, ponieważ zaćmienie ma teraz redukcję obrażeń. Czystych obrażeń. Nie wiem dokładnie, co to znaczy, będziemy musieli to, moi drodzy, przetestować w grze. Bohaterowie z prawdziwym widzeniem. Skupiona wola od nowa ujawnia teraz unieruchomione cele również na czas działania unieruchomienia, czyli W karmy, jeżeli uciekniesz jej za krzaki, będziecie widzieć. Eteryczne łańcuchy, dokładnie to samo. LeBlanca będzie cię widzieć, jeżeli cię unieruchomi łańcuchem i tak samo jak Morgana będzie cię widzieć, jeżeli nie uruchomicie swoimi kajdanami duszy. Czyli to są takie miłe usprawnienia tych postaci, dzięki którym te postacie będą teraz, no może niekoniecznie silniejsze jakoś mocno, ale przynajmniej będzie łatwiej kogoś tam złapać Kto ucieka nam za ścianę i kogo po chwili nie widzimy i nie wiemy, czy on tam dalej jest, czy już nie. Bohaterowie kontrolujący mobilność wroga. Urok. Stój w imię miłości. Urok przerywa teraz użyte doskoki, czyli na przykład załóżmy, że Corki, Corki używa Valkyrii do tyłu, Ahri trafi go e, swoim E zaraz, dokładnie tak samo jak on użył Valkyrii. Valkyria jest e, w tym momencie kancelowana, jest przerywana i Corki stoi w miejscu. Czas działania zwiększonego obrażeń za to został zmniejszony o dwie sekundy. Cassiopeia! Cassiopeia może teraz kolejkować swoje umiejętności. Zdrowie zwiększone, przyrost zdrowia zwiększony, mana zmniejszona, przyrost many zwiększony, pancerz zmniejszono pięć, kosztem tego, że ma więcej życia. E, minimalny zasięg rzucenia. Miazmat już nie ma minimalnego zasięgu rzucenia, czyli można rzucić sobie pod nogi. Maksymalny zasięg rzucenia został o-, e, osłabiony o sto jednostek. Czas odnowienia został tutaj bardzo mocno znerfiony, jest to dwadzieścia cztery sekundy na pierwszym poziomie. E, prawie jak trutka na szczury. Cassiopeia odzyskuje o siedemdziesiąt pięć procent mniej zdrowia, gdy zatruwa stwory i małe potwory. Okej. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. Ale leczenie za to zostało zwiększone, a dlatego tak jest. Czyli a Cassiopeia będzie się leczyć więcej, e, ponieważ będzie leczenie skalować się z mocą umiejętności i koszt many to będzie pięćdziesiąt na każdym poziomie, e, ale będzie się mniej leczyć z minionów, czyli jeżeli jesteś w walce, w teamfighcie, Cassiopeia będzie się leczyć więcej, bo rzuca to E na ludzi, a jak rzuca E na miniony, to nie będzie się aż tak mocno leczyć. E, ściąganie na ziemię. Jeśli Poppy przerwie doskok wroga, uziemi go i spowolni o dwadzieścia pięć procent na dwie sekundy. Jeżeli nie wiecie, co to jest uziemienie, to jest coś takiego, czyli po prostu po, p-, przez to mm, wrogowie nie mogą się ruszyć, nie mogą używać fleszy, nie mogą używać, em, załóżmy, jakichś tam skoków, to jest, będzie działać to, to dokładnie tak samo jak miazmat Cassiopei. To jest dokładnie ten sam skill teraz. No oczywiście inne działanie, ale jeżeli chodzi o y, uziemienie, to jest to samo. Czas działania dodatkowej prędkości ruchu zmniejszono o pół sekundy i dodatkowa prędkość ruchu zwiększona o pięć procent. Moim zdaniem Poppy wróci do mety. Przyrost regeneracji zdrowia zwiększono o zero przecinek dwadzieścia pięć. Zagłada świata. Aatrox już nie wskrzesza się po z-, zyskaniu udziału w zabójstwie, czyli A-, Aatrox nie, nie ma już wskrzeszenia, za to zwiększenie samoleczenia o dziesięć procent, e, na pierwszym poziomie, tak samo się skaluje i czas odnowienia R K jest mniejszy o dwadzieścia sekund na, no, na każdym poziomie. Um, no nie wiem, czemu usunęli generalnie to, że Aatrox się wskrzeszał, ale łatwiej będzie go zabić na gankach. E, chociaż na początku trochę więcej się leczy. Odporność na magię Akali zwiększono o pięć, przyrost zdrowia zwiększono o dziesięć, duże buffy. Skalowanie Q zwiększono o zero przecinek jeden, bardzo duże buffy. E, czas odnowienia został tutaj zmniejszony na W, e, dwadzieścia sekund na każdym poziomie. Zwrot, e, energii został zwiększony do osiemdziesięciu. Rodzaj ukrywania się, ukrycie, niewidzialność Akali, a nie tylko jej zarys, jest teraz w pełni ujawniana przez prawdziwe widzenie. Mm, wydłużenie czasu trwania, czas trwania osłony zmierzchu już nie wydłuża się. E, co to znaczy? To znaczy, że Akali w tym momencie może zostać osłaniana właśnie przez jakieś tam Kulisina, e, LeBlanki i tak dalej, czyli zostało to super, super, e, ta super niewidzialność została troszeczkę usunięta, ta niewidzialność będzie teraz działać tak jak na innych postaciach, tak mi się przynajmniej wydaje.
E, przez to ona dostaje lekkie buffy, bo no, da, będzie jakiś tam counterplay dostępny. Salto Shurikena, y, obrażenia zmniejszone o trzydzieści na pierwszym poziomie i o pięćdziesiąt na piątym, aczkolwiek teraz będzie się skalować z całkowitymi obrażeniami od ataku, a nie dodatkowymi, więc skaluje się zdecydowanie lepiej. Skalowanie Shurikena z mocą umiejętności jest teraz też dodatkowe zero przecinek pięć A P. Obrażenia z, do skoku również zostały troszeczkę osłabione, ale teraz będzie to zero przecinek trzydzieści pięć punktów całkowitych obrażeń ataku i znowu doskok zero przecinek jeden. E, skrytobójcze wykończenie, czas odnowienia zwiększono o dwadzieścia. Wiecie, co to znaczy? To znaczy, że Akali jest O P. To znaczy, że mimo tego, że ona już nie ma ukrycia i nie jest w stu procentach niewidzialna, to teraz będzie dużo bardziej tankowna, będzie mniej podatna na country typu A P country, będzie miała dużo więcej obrażeń, bo jej Q zostało zbufowane, jej E zostało bardzo, bardzo mocno zbufowane. Jej E nie miało żadnego skalowania na A P, żadnego. Teraz jej E ma jeden, jeden kropka zero skalowania na A P. Wiecie, ile to jest jeden kropka zero? To jest za sto punktów umiejętności dostajesz sto obrażeń. To jest ogromny buff dla Akali, jeżeli chodzi o obrażenia. Każdy z jej skilli. Tak naprawdę osłona zmierzchu również została zbuffowana, e, ponieważ mimo że nie ma tego ukrycia, to zawsze zwracasz sobie osiemdziesiąt energii i ma mniejszy cooldown, więc myślę, że Akali będzie silna. Dalej, Alistar. Mana zwiększona o uff, siedemdziesiąt i przyrost many zwiększono o dwa. <laughs> No cóż. Um, to dlatego, że Alistar w sumie nie jest w ogóle grywalny i użyje dwóch, trzech kombi, już nie ma many, więc to na pewno go e, jakoś tam zbufuje. Gwiezdna fala, maksymalny czas e, działania ogłuszenia został zwiększony z jeden sześćdziesiąt pięć do dwa dwa i skaluje się do trzech sekund po locie pięciu sekund. Minimalny czas działania ogłuszenia bez zmian. Rośnięcie obszaru działania zwiększone trzydzieści trzy procent. Maksymalna dodatkowa prędkość ruchu na legendarnej komecie została również zwiększona. Mm. Ponieważ, e, dlaczego zwiększona? Ponieważ nie musisz już maksować tego skilla, wystarczy, że zdobywasz poziomy i ten skill sam będzie e, się um, jakby maksował, bo jest zależny od poziomów, a nie od poziomu skilla. A, no nie wiem, Q zbufana Aurelion Sola będzie, będzie, będzie upierdliwe, będzie roamić po mapie. Zdrowie bardzo zostało zwiększono o czterdzieści, kosztem jego regeneracji zmniejszono zostało o dwa. E, przyrost, e, magiczna podróż, szybkość przemieszczania się została zwiększona o sto, dodatkowa szybkość sojuszników będzie to trzydzieści trzy procent na wszystkich poziomach. To są dość duże buffy Barda. Um, jestem ciekaw, jak teraz Bard w mecie możliwe, że będzie. Diana, naprawione błędy związane z umiejętnością bierną R i zmniejszona szybkość łuku Q, bla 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 bla. Co tu, co tu mamy? Szybkość wewnętrznego łuku została zmniejszona o dwieście, szybkość zewnętrznego łuku została zmniejszona o dwieście, księżycowa kaskada, koszt many zmniejszony na późniejszych poziomach. No, błędami się nie przejmujemy. Galio, przyrost many o dwadzieścia więcej. Co level, umiejętność bierna, uderzenie kolosa, usunięto skrócenie czasu odnowienia, ale czas odnowienia to teraz pięć sekund i obrażenia zostały zwiększone. Wichry wojny, czas odnowienia o cztery sekundy dłuższy, obrażenia podmuchu wiatru są zwiększone o dziesięć, koszt many zmniejszony na późniejszych poziomach. Tarcza Duranda, Galio nie może użyć błysku podczas ładowania tarczy Duranda, czyli Galio support tak naprawdę został usunięty z gry.
Um, tarcza Duranda może zostać przerwana wszystkimi efektami kontroli tłumu, które normalnie przerywają ładowanie umiejętności, czyli y, da się przerwać w tym momencie ładowanie tarczy Duranda i samo spowolnienie zostało mm, trochę osłabione, teraz będzie to piętnaście procent, a trzydzieści procent. E, zwiększyli mu obrażenia, myślę, że Galio dalej nie będzie w mecie, bo um, te W flash na przykład było bardzo dobre i mimo na, na przykład dostał dziesięć damage'a na Q, to nie zrekompensuje tego, że nie może flashować podczas W, chociaż też many ma, będzie miał więcej, więc może jakiś poke na linii. No nie wiem, Galio no ciekawa postać. Możecie napisać, co myślicie o Galio, czy, czy, czy będzie teraz grywalny, czy nie. Moim zdaniem raczej nie. Czas odnowienia e, zabójczego rozkwitu zmniejszono o dwie sekundy, czas działania unieruchomienia zwiększono o zero przecinek dwadzieścia pięć sekundy, więc lekkie buffy do Jhina. E, tutaj pewnie mocny nerf Lux, czas odnowienia zwiększono o trzy sekundy, koszt many zwiększono o dziesięć, bo tego nigdy nie maksowałeś. E, pryzmatyczna e, bariera, e, skalowanie tarczy zwiększono o zero przecinek jeden. Maksymalna wytrzymałość tarczy zmniejszona o jakieś sto dziesięć na maksymalnym poziomie i czas działania tarczy zmniejszono o pół sekundy. Mm, myślę, że to jest w porządku, bo przynajmniej mak- maksymalna tarcza jest zmniejszona o to sto dziesięć, więc tarcza będzie troszeczkę osłabiona. Usunięto skracanie czasu odnowienia przy, zabójce z, przy zabójstwie z Erki, ale za to Erka będzie o dziesięć sekund e, krótszy czas odnowienia na maksymalnym poziomie i skalowanie zmie- Skalowanie Erki zwiększono zero przecinek dwadzieścia pięć. Ciekawe, może Lux wróci jako midlaner teraz. Chociaż wątpię, bo jej E nie zostało zbudowane, ale jej Erka będzie miała naprawdę dużo obrażenia. Malphite, tutaj są ogromne zmiany. Nowe efekty wizualne, umiejętności dla wszystkich skórek. Malphite jest teraz mniejszy na początku gry. Rozmiar Malphite'a zwiększa się teraz wraz z ilością pancerza i osiąga maksymalny rozmiar e, po trzydziestu sekund, <laughs> po osiemset pięćdziesięciu punktach pancerza. Um, Dodano efekt wizualny regeneracji tarczy, poprawiono animację rzucania w przypadku większości skórek. Kamień Malphite'a pojawia się teraz około sto jednostek odległości przed nim, a nie w środku jego modelu. Spowolnienie zwiększone o nawet dziewięć procent na maksymalnym poziomie. Czas działalności spowolnienia został zmniejszony o sekundę. Czas pioruna, wzmocniony atak podstawowy, następny atak podstawowy Malphite'a w ciągu sześciu sekund będzie miał zasięg zwiększony o pięćdziesiąt jednostek i zada ileś tam obrażeń, zwiększone przez moc umiejętności punkty pancerza. Mm, trójkąt skałucki. Przez następne pięć sekund po użyciu tej umiejętności ataki podstawowe Malphite'a zadają frontalne obrażenia obszarowe w kształcie stożka, a trafieniem wrogowie otrzymują ileś tam obrażeń. A i koszt many został zwiększony. Myślę, że całkiem, no taki, nie wiem, czy ktoś full A D Malphite'em gra, ale jeżeli ktoś się bawił kiedyś full A D Malphite'em, to full A D Malphite'em, to może to są takie buffy, które są dość ciekawe dla full A D Malphite'a. Obrażenia podstawowe pasywki Mordekaisera zostały zmniejszone. I przebicie odporności na magię również zostało zmniejszone na maksymalnych poziomach, czyli lekkie nerfy dla Mordekaisera. Obrażenia podstawowe Eni Dalki zostały zwiększone o dziesięć. Pyke.
Widmowy odpływ ogłusza teraz jednostki nie będące bohaterami, ale nie zadaje obrażeń. E, niedobitek śmierć z głębin zadaje obrażenia zmniejszono pięćdziesiąt procent wrogom, którzy już ją przeżyją. Um, ciekawe, czyli jeżeli kogoś nie zabijesz i uderzysz go dwa razy, to mm, zada trochę mniej obrażeń, ale jeżeli go zabijesz, to i tak go zabijesz. Majtek, kiedy Pyke uzyska asystę na wrogu, który, którego uprzednio trafił śmiercią z głębin, otrzymuje dwie do twojej działki. Jeśli Pyke zabije wroga za pomocą śmierci z głębin, ostatni sojusznik, który przy tym asystował oraz Pyke otrzymują twoją działkę. Ikona śmierci z głębin pojawia się teraz obok paska zdrowia. Okej, Ryze. Ryze może teraz kolejkować swoje umiejętności. Z tym kolejkowaniem umiejętności to jest ciekawa sprawa, tak samo jak Mekasio. Lee Sin dzięki kolejkowaniu umiejętności może użyć takiego super, super inseka. Regeneracja zdrowia zwiększona jeden, przyrost regeneracji zdrowia zwiększony również. Naprawiono dwa błędy na Q i naprawiono dwa błędy na E. To nas za bardzo te błędy nie interesują. Ryze dostał lekkiego buffa w regeneracji zdrowia, laning będzie łatwiejszy. Singed, teraz po którym e, czas, po którym można wyłączyć umiejętność Q, e, było to zero sekund, teraz to będzie zero przecinek pięć sekundy, czyli musisz chwilę z tym Q pobiegać, całe pół sekundy. E, wskaźnik, kiedy ślad trucizny będzie włączony, jego ikonka będzie wyraźnie podświetlona. Swain, przyrost zdrowia zmniejszono o pięć, zasięg ataku zmniejszono o dwadzieścia pięć. Przebywanie skraf-, z, z, skrawków duszy. Swain nie może już przebywać do pięciu skrawków, które wzmacniają rozbłysk demona. Swain na stałe przechowuje skrawki duszy, a każdy z nich zwiększa jego maksymalne zdrowie o pięć. Zebrane skrawki duszy przywraca Swain, przywracają Swainowi ileś tam many. To nawet dużo zabicie celu już nie przywraca Swainowi trzy procent jego maksymalnej many. Pociski teraz e, zawsze przebijają się przez stwory, ale zatrzymują się w chwili trafienia wrogich bohaterów. Czas odnowienia zwiększony, zasięg zmniejszony, kąt pomiędzy pociskami dziesięć stopni, R K sto, punk-, sto punktów many koszt, podstawowe zdrowie zostało troszeczkę osłabione, ale za to jest plus pięć za każdy skrawek duszy. Zmniejszenie leczenia w przypadku stworów i potworów o dziewięćdziesiąt procent, a nie tylko osiemdziesiąt procent. Swain wysysa zdrowie wszystkich wrogich jednostek w zasięgu, wliczając w to niewidzialne jednostki. To są, wydaje mi się, że no to jego te skrawki duszy będą się teraz stakować jak Q Nasusa. Po prostu e, zbierasz, nie wiem, trafiasz kimś z W albo przyciągasz kogoś, dostajesz pięć, pięć zdrowia, pięć zdrowia, pięć zdrowia i to pięć zdrowia też bufuje jego arkę. Myślę, że Swain będzie całkiem, całkiem silny. To Q też wydaje się bardzo potężne. Um, bo, zawsze, bo będzie łatwiej kogoś połkować na linii tym Q. Tak jak wiecie, puch, Palpatine ze Star Warsów. E, zdrowie potrzebne do drugiego rzucenia. Swain już nie musi przy, e, przywracać sobie ileś tam zdrowia, żeby jeszcze raz rzucić R-kę. Obrażenia rozbłysku demona. Obrażenia magiczne w wysokości siedemdziesiąt pięć procent zdrowia wyssanego przez Swaina podczas demonicznego wzejścia do pewnego limitu. Minimalne obrażenia, maksymalne obrażenia. Czyli e, może od razu jeszcze raz skasować R-kę, ale to tak naprawdę nie zada obrażeń. Musi ileś tego, e, tego zdrowia wyssać, żeby te obrażenia troszeczkę się podniosły. Minimalne obrażenia to będzie sto, a maksymalne obrażenia to będzie dwieście na pierwszym poziomie i oczywiście skaluje się W jakimś tam stopniu w late game. Sylas! Zmniejszono obrażenia w przypadku stworów, będzie to teraz pięćdziesiąt procent, czyli lekkie buffy znowu na linię. Obrażenia wybuchu Q zostały zwiększone o zero przecinek dwa A P i dwadzieścia pięć na maksymalnym poziomie Q, czyli pięć co level. Ucieczka, uprowadzenie. Teraz przy pierwszym użyciu Sylas na dwie sekundy osłania się tarczą, blokując obrażenia magiczne, tylko magiczne. Czas odnowienia E został zmniejszony o cztery, czas działania ogłuszenia uprowadzenia został zmniejszony o zero przecinek piętnaście. Zasięg rzucenia R-ki został zmniejszony o sto jednostek, cooldown, czas przetrzymania R-ki ukradzionej trzydzieści sekund mniej, czas odnowienia zwiększony, e, zamiana mocy umiejętności e, numerki zostały osłabione o zero przecinek jeden. A co to znaczy? Moim zdaniem Sylas w dżungli dalej będzie grywalny, mimo, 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 że tarcza już w dżungli nie istnieje, no bo generalnie e, miałeś lekkie problemy w farmieniu Sylasem w dżungli, przez to, że mm, no, on biega nam dość low H P, a i teraz jeszcze nie będzie miał tej tarczy, więc teraz farma w dżungli będzie jeszcze cięższa, ale myślę, że przez mocny, mocny buff obrażeń Q Sylas w dżungli dalej będzie grywalny, bo to jest naprawdę mocny buff zero przecinek dwa A P plus pięć damage'a yy, co level. Um, i zdecydowanie Sylas teraz wróci na lane, na topa, na mida. Yy, znowu będzie silny. Yy, ile już mamy czasu? siedemnaście minut, ale duży ten patch, a ja jestem w połowie? Nie, już kończę. Um, Obrażenia przy trafieniu było to i półtora maksymalnego zdrowia Tahm Kencha za każdy ładunek, będzie to dwa i pół maksymalnego zdrowia Tahm Kencha. Umiejętności nie zadają już dodatkowych obrażeń magicznych zależnych od liczby ładunku, umiejętności bierną, umiejętności nie zakładam już ładunków smakosza. Śmągnięcie językiem, czas odnowienia zwiększony na późniejszych poziomach, przy rzuceniu już nie trafia wrogów na obszarze szerokiego łuku. Ogłuszenie wroga, śmiągnięcie języka zużywa wszystkie ładunki smakosza, to jest dość przyjemne, bo albo możesz kogoś zestunować, albo go zjeść. Spowolnienie zostało troszeczkę zmniejszone, czas działania spowolnienia zostało też yy, zwiększony. Czas działania został zwiększony e, i czas działania ogłuszenia też został zwiększony, a spowolnienie zostało trochę zmniejszone, będzie łatwiej uciekać od Tahm Kencha. Efekt krótkowzroczności nie jest już nakładany na pożarty wrogów, wrogowie nie są już ogłuszeni po tym, jak zostaną wypluci. Skalowanie obrażeń zostało trochę zwiększone na, no powiedzmy tam do połowy. Um, maksymalne obrażenia przeciwko potworom zostały zwiększone. Tahm Kench nie, może teraz użyć pożarcia i wyplucia na niebieskim strażniku z czerwonym krzewogrzbiecie. No ja nie zamierzam grać w dżungli Tahm Kencha, a to są buffy dla dżungli. Szare zdrowie e, też zostało troszeczkę osłabione. Obrażenia otrzymane przez Tahm Kencha, leczenie zapewniane przez szare zdrowie też zostało siedemdziesiąt pięć procent na każdym poziomie. Czas odnowienia sześć sekund liczone od rzucenia, trzy sekundy liczone od skończenia lub zniszczenia tarczy grubej skóry. E, czystka. Czas, po którym można wyłączyć umiejętność pół sekundy. Yuumi! E, wytrzymałość tarczy zmniejszona, co mnie bardzo cieszy. Yuumi już nie przywraca sobie many, kiedy trafi wroga wzmocnionym atakiem podstawowym. Bra brawo, brawo. Wzmocnienie obrażenia Q zostały zmniejszone o dziesięć i lepiej się skalują. Koszt many zwiększono o piętnaście. Hmm, skalowanie podstawowego leczenia do maksymalnie sto trzydzieści procent i koszt zmniejszony. Myślę, że Yuumi dalej będzie bardzo, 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 bardzo O P i nienawidzę tej postaci. Mam nadzieję, że tego kota usuną z gry, bo nie da się go zabić.
Um, Gór, górni walczący z dystansu. Obrażenia od ataku Jayce'a zmniejszono o cztery, ale przyrost będzie się skalować trochę lepiej o zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Obrażenia Q zmniejszono o piętnaście, ale znowu się lepiej skaluje, yy, dodatkowo obrażeniami i też levelowo. Obrażenia ataku Kennena zmniejszona, przyrost obrażeń ataku zwiększony, prędkość ataku zmniejszona, prędkość błyskawicy, dodatkowa prędkość ataku zwiększona o dziesięć procent. Neeko. Obrażenia ataku zmniejszone o cztery, przyrost obrażeń ataku zwiększona o zero przecinek pięć, co level, prędkość ataku zmniejszona, przyrost prędkości ataku zwiększona. Czyli po prostu na początku gry wszystkie te postacie, czyli ci walczący w zasięgu na górze, będą um, troszeczkę słabsi, żeby ich poke autoatakami nie był aż taki mocny, dlatego że teraz tak naprawdę jak pikujesz coś w ciemno na topa, to pikujesz albo Neeko, albo Kennena, albo Jayce'a, bo to są najbezpieczniejsze postacie, mm, bo no nie przegrywają linii, bo są range i mają, Neeko może też iść pod A P, A D, Kennen to samo i, no i Jayce jest po prostu solidny. E, zmiany wyważające w trybie A R A M to nas nie interesuje, naprawione błędy i to wszystko nas nie interesuje, bo i tak już dwadzieścia minut tak naprawdę spędziłem tłumaczeniu, tłumacząc to wszystko, więc myślę, że to wystarczy. A no cóż, myślę, że mm, no ciekawi mnie ten Malphite, ciekawi mnie, czy będzie, czy będzie wychodzić Malphite. Myślę, że Bard teraz będzie też w, w mecie jakoś. Nidalka aż tak dużo się nie zmieniła, Swain również nie wiem. Sylas wróci na pewno, Tahm Kench na supporcie będzie troszeczkę osłabiony przez tego slowa na Q, na topie zdecydowanie również będzie osłabiony. Lux też trochę osłabiony na supporcie. No ja się tego patcha nie mogę doczekać, w związku z tym, że ym, po prostu no, nie było patcha od trzech tygodni i, i myślę, że to są dość ciekawe zmiany. Może nawet Poppy w dżungli będzie grywalna, jeżeli przeciwnik piknie Akali, bo Akali teraz będzie na pewno też gralna przez zwiększenie jej obrażeń, ale Poppy na taką Akali może być dobra, bo nie dość, że ją uziemi przez to, że kliknie W, no, no dokładnie, uziemi ją po prostu, tak? Buffy są, polegają głównie na uziemieniu, a Poppy raczej nie ma problemu farmy w dżungli. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie, możecie y, podzielić się swoimi spostrzeżeniami co do silnych postaci pod filmikiem. Ja w tym momencie życzę Wam, moi drodzy, miłego wieczoru lub miłego dnia, zależy kiedy to oglądacie, i grindowania na patchu dziewięć czternaście. Widzimy się następnym razem i pa pa.